Cześć kochani. Dzisiaj chciałem pokrótce przedstawić Wam słowniki, które mogliście obejrzeć we wczorajszej mojej rolce i dzisiaj skupię się na tych słownikach typu English English. Bardziej specjalistyczne zostawimy sobie, myślę, na jutro albo pojutrze. I tak on to się prezentuje. Już mam od razu informację, że zawiera on to tak zwany Oxford 3000, to jest, jak widzimy, trademark. I to jest Vocabulary Trainer, czyli tu będziemy mieć wypisane, kochani, 3000 najczęściej używanych słówek w języku angielskim, więc fajna sprawa. Jest to siódma edycja, jeżeli chodzi o mój egzemplarz. Może od razu znajdźmy sobie te... O, była tu jeszcze płyta, ale powiem Wam szczerze, co podczas mojej przeprowadzki z tą płytą się stało, naprawdę nie wiem. Już za chwilę znajdę Wam tę listę. No mamy tu oczywiście tak pokrótce o fonetyce, typowo na przykład biznes i finanse, słownictwo też podzielone, ale to Oxford 3000, już Wam pokazuję, gdzie ono się tu zaczyna. Dlatego zdecydowałam się, kochani, też na filmik, ponieważ rolka nie zdzierżyłaby tej długości. Mamy tu Oxford 3000. I tu zaczynamy pewne informacje i tu oczywiście ta lista jest podana. No to zaczniemy może od wiadomo jakiej strony. Mamy tu dodatek kolorowy. Oczywiście mamy również nieco gramatyki, essay writing, CV, resume. Także mamy tutaj, jak widzicie, taką tematykę poruszoną w dalszych stronach. Cyfry, skróty, British American English. Nie będziemy się tam zagłębiać. Tutaj mamy fajne, kolorowe strony tematyczne. Nawet była tu mapa. Kilka. O, mapę mamy Australii. Czyli wszystkich tych krajów właściwie takich no, najbardziej popularnych anglojęzycznych. Stany, Wielka Brytania, Irlandia. I mamy też mapę świata z nazwami rzeźb terenu i tym podobnych, jakie się pojawiają na mapach, moi drodzy. Mamy też jakieś krótkie, jak widzicie, zadanka. Możemy się sprawdzić, fajna sprawa. Nie musimy oczywiście od razu gryzgać w słowniku, oczywiście. Można sobie to zrobić na kartce i wielokrotnie sprawdzić swoje umiejętności. Sam słownik wygląda tak, jak widzicie. No tutaj oczywiście na boku mamy fajnie pokazany alfabet. Mamy tutaj oczywiście słówko. Mamy synonimy podane, różne formy jego, definicje po angielsku. I tak to się będzie, kochani, odbywać. Gdzieniegdzie mamy pokazane właśnie ramki z synonimami, z dodatkowymi informacjami. Były też gdzieś rysunki, tylko nie wiem. O, są. Mamy również rysunki.
Wszystko jest oczywiście wyjaśnione, cała symbolika. No tak, nasza ścianka z mapki <laughs> płata nam tu figle. Wszystko jest fajnie wyjaśnione, super pod względem graficznym i wiedzy, naprawdę piękna rzecz do nauki. I jeżeli naprawdę jeszcze nie do końca czujecie się pewnie w słownikach typu English, English, czyli tak zwanych angielsko-angielskich, wyszedł też taki egzemplarz Oxford Word Power, słownik angielsko-polski, polsko-angielski, również z płytą, jak znam życie. Tak, tej płyty też nie mam, okej. Nie wiem, muszę je dobrze poszukać, one na pewno gdzieś są wciśnięte, bo dawno temu człowiek je wcisnął właśnie w jakieś miejsce. Albo komuś mogłam dać te płyty, też nie pamiętam. Choć mi na nich akurat jakoś szczególnie nie zależało. I tutaj mamy tak, sekcję angielsko-polską. I jak widzicie, mamy tutaj transkrypcję pokazane, jak się czyta dane słowo, mamy definicję angielską, ale mamy też już dodane tłumaczenie, czyli możemy sobie zweryfikować, czy definicja współgra nam dobrze z tym właśnie oto objaśnieniem. Mamy tutaj adnotację do brytyjskiego, pewnie gdzieś tam z amerykańskiego, American English również. Mamy tutaj też w międzyczasie fajne grafiki. Mamy oczywiście tutaj dodatkowe pages. Mniej więcej taka tematyka tu będzie. Obejrzyjcie sobie. I tak się prezentuje właśnie cały dodatek. Część stron jest fajna, kolorowa. Niektóre nie są kolorowe, ale zawierają multum, kochani, wiedzy. Także jak dla mnie rewelacja. Mamy też część oczywiście, jak już tu przeskoczyliśmy, angielsko-polską. I tutaj mamy już typowe wyjaśnienia. Znaczy nie wyjaśnienia, przepraszam, tylko już konkretnie podane słówko za słówko. Także jeżeli nie czujecie się jeszcze pewnie w English English, to polecam Wam ten, ale jeżeli chcecie podnieść swoje kwalifikacje, zawsze wiadomo, można skorzystać z normalnego słownika czy słownika internetowego. Polecam jak najbardziej ten. Ale oba są super, zależy wszystko od waszego poziomu. Tutaj pierwszy słownik English English, jaki miałam. Longman Wordwise Dictionary. Focus on Essentials i to, no, jak już widzicie, no, wydawnictwa Longman. To była mój pierwszy słownik, który wygrałam w konkursie języka angielskiego w szkole licealnej na szczeblu oczywiście szkolnym. I jest to również fajny słownik, właściwie on mnie zachęcił do tego też, żeby korzystać z tego typu słowników. Troszkę już, jak widzicie, wiekowy. Ale to było bardzo dawno temu. Tutaj również chwilka. Mamy też adnotację w ramkach. Mamy adnotację w ramkach. Mamy również rysunki. Chwilkę. O. Mamy właśnie... Chcę wam to dobrze pokazać, naprawdę jest bardzo sztywny. Mamy rysunki, mamy oczywiście tą całą część kolorową, tematyczną, z mapami oczywiście, z opisem ludzi.
I tak jak widzicie, prezentuje się on właśnie tak. To pod względem graficznym i wiedzowym również dorównuje Oxfordowi. Tu powiem Wam, że który lepszy, no <laughs> zależy, jakie macie preferencje. Ja byłam zawsze przyzwyczajona do tego Oxforda, chociaż mówię, Longman też nie jest zły. Kwestia preferencji, one oba są dobre. Oczywiście tam w wielkiej, pełnej wersji również znajdziecie. Jeżeli chodzi o wielkie, pełne wersje, mamy jeszcze wydawnictwo Express Publishing i słynny Collins. I tutaj mamy właśnie, też był CD-ROM. Tak, też był. Mi się wydaje, że ktoś musiał chyba dostać te płyty, albo naprawdę one gdzieś tam są wepchnięte w jakichś pamiątkach. Nie wiem, trzeba będzie to znaleźć. Na pewno w rzeczach podręcznych, tych językowych, gdzie mam poukładane, go nie ma. Też mamy tutaj wszystkie wyjaśnienia i też jest English, English. Tutaj mamy oczywiście podane, jak często dane słówko jest używane, to jest akurat rzadkie. Tak? Tak. Tu częstotliwość mamy różne, czy countable, czy nie countable. Wszystkie takie ważne gramatyczne informacje są tutaj z boku. Należy pamiętać. Jeżeli chodzi o ten słownik, no naprawdę kopalnia wiedzy, może mniej rysunków, jakieś tam adnotacje co do British English. No, rysunków jako tak, jak widzicie, tutaj nie ma. Mamy oczywiście ten dodatek. Mamy troszkę kolorowych stron tematycznych. Mamy oczywiście essay writing, giving presentations, telephone, correspondence, czyli taka tematyka jest tutaj poruszona. Wszystko fajnie, ładnie. No, pod względem graficznym to Wam powiem, że no to jest typowa kopalnia wiedzy. Tutaj typowo szukamy słówek, ale jeżeli ktoś jest wzrokowcem, to zapewne nie zaprzyjaźni się z tym słownikiem. Ja wiem, że miałam go kupionego jako pierwszego i mimo wszystko ten Oxford bardziej mi przypasował, ale to jest, mówię, kwestia indywidualna, bo jeżeli naprawdę graficznie nie jesteście typowymi wzrokowcami i graficznie nie jakoś niekoniecznie robi Wam to różnicę, czy coś wygląda atrakcyjnie graficznie, czy nie, no to mówię, Collins jest jak najbardziej dobrym wyborem. Jest tu dużo haseł, bez zbędnych wypełniaczy, chociaż tutaj te wypełniacze są jak najbardziej wskazane przy nauce angielskiego, ale mówię, to jest wszystko Waszą prywatną preferencją, na jakim poziomie jesteście, na co zwracacie uwagę, czy tylko samą wiedzę, czy również oprawę. I tutaj już więcej Wam chyba raczej nie doradzę, widzieliście, jak one wyglądają mniej więcej w środku. Dajcie znać, czy któryś z nich przypadł Wam jakoś szczególnie do gustu, czy mieliście styczność z takimi słownikami. Z mojej strony to już wszystko. Takie podsumowanie, dlaczego warto uczyć się z takich słowników, znajdziecie pod tym filmikiem. Także zapraszam do przeczytania i trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia w najbliższym czasie.